Cmentarz rzymskokatolickiej parafii świętego Wojciecha w Radzionkowie położony jest przy ulicy Cmentarnej. Poświęcony został w tysiąc osiemset osiemdziesiątym ósmym roku. Jego powierzchnia to dwadzieścia jeden tysięcy metrów kwadratowych, a otacza go wykonany z wapiennego kamienia parkan. Na szczególną uwagę zasługuje jednak znajdująca się na cmentarzu neogotycka kaplica, zbudowana w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku. Nad jej wejściem umieszczona jest mozaika przedstawiająca zmartwychwstanie Jezusa Chrystusa. Dwa witraże obrazują niebo i czyściec. W kaplicy znajduje się również płaskorzeźba ukazująca Chrystusa w Ogrójcu. Kaplica jest miejscem wiecznego spoczynku księdza proboszcza Józefa Konieczki, zmarłego w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku. W pobliżu kaplicy natomiast znajdują się groby ofiarodawców gruntów pod cmentarz. Msze święte odprawiane są w kaplicy cmentarnej w czasie obchodów uroczystości Wszystkich Świętych oraz w dniu po uroczystościach odpustowych ku czci świętego Wojciecha.